Cześć, witam, kłaniam się nisko, z tej strony Kulfas. Dzisiaj zapraszam Was na unboxing i ujadanie na temat gry FIFA dwadzieścia. Zapraszam. Jest październik dwa tysiące dziewiętnastego roku i jak to zawsze w październiku bywa, wychodzi nowa FIFA od E A Sports. Premiera dwudziestego siódmego dokładnie, dzisiaj jest dwudziesty czwarty, a to dlatego tą grę posiadam wcześniej, ponieważ zakupiłem preorder i dzięki niemu można zagrać już dwudziestego czwartego października. Oprócz tego dostajemy dwanaście rzadkich złotych paczek, jedną tygodniowo przez dwanaście tygodni, ikonę na wypożyczenie do wyboru, a także wyjątkowe stroje. Dobra, żeby już więcej nie ujadać, otwieramy i patrzymy, co jest w środku. Ja tutaj mam edycję mistrzowską. Van Dijk z Liverpoolu na okładce. Nie wiem, czy są aktualnie inne wersje. E, no taką mi pani wydała w sklepie. Tak. I otwieramy. Patrzymy, co jest w środku. No oczywiście płytka z grą. No i tutaj mamy jakieś, y, ulotki. Tak. Zbuduj swój zespół marzeń. Tutaj, y, instrukcja. No i tutaj pewnie jest kod. Tak jest. Tutaj wpisujemy ten kod. E, i tak jak mówiłem, mamy do wykorzystania dwanaście złotych paczek, wyjątkowe stroje, no i ikonę na wypożyczenie, e, do wyboru. Także jest to edycja mistrzowska. Były jeszcze edycje standardowe bez tych dodatków. E, no i tutaj FIFA prezentuje nam, e, nową odsłonę, czyli możemy zagrać sobie, e, na hali, czy to jest na takim stadionie, e, na ulicy. E, Pamiętam w FIFA dziewięć siedem bodajże była możliwość zagrania w futsal, była to piękna sprawa. Tutaj bardziej będziemy chyba skupiać się na grze na ulicy. No i dobra, i tak jeszcze po szybkości otworzymy sobie, e, ten preorder, co jest w środku. Raczej nic w nim nie powinno być. No karwasz mać! Ech. Dobra, i zobaczmy, co jest tutaj. No i tutaj mamy tylko informację, że mamy dostęp trzy dni przed premierą, paczki, ikonki i stroje. Czyli takie pudełeczko wędruje sobie do naszej kolekcji. O.
No i co? Teraz tylko instalujemy, no i gramy. Ja teraz z moją Karolą gram w Heavy Rain na PlayStation trzy, ale niestety dzisiaj, wybacz moja żono, dzisiaj będzie katowana FIFA, także es tut mir sehr leid. Nic, dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się, hejka!